Cześć, tu Adam.
Grzegorz.
Witamy na kanale AutoDiscover. Zaczynamy od suchara. E, przypomniałem sobie ostatnio kawał. E, kto wymyślił triatlon? Cyganie. A jak? Jechali, <laughs> szli na basen na nogach, a wracali na rowerach. <laughs>
Dobra, dzisiaj porozmawiamy sobie o hicie.
Hicie sprzedaży w U S A, z U S A w Polsce. Mianowicie wyrósł nam nowy hit, który powoli detronizuje Fusiona, Fusiona, Mondeo, jak zwał, tak zwał, czyli B M W F trzydzieści. Dostępne tak naprawdę z wieloma silnikami, mało kto wie, ale na Stany też był silnik diesla i to było dwa zero D, sto osiemdziesiąt cztery konie, który miał oznaczenie dwadzieścia osiem D w Stanach.
Tak, no czy to była historia, gdy producenci, no jaki tam trzynasty, czternasty rok, nie? Próbowali przekonać Amerykanów do diesli, potem wyszła afera z dieslami i to było...
Dieselgate.
No i na tym się mniej więcej, no B M W tam chyba nie dostało jakoś za bardzo rykoszetem, ale Amerykanie po tym, co Volkswagen wyrabiał, się odwrócili od diesli. Zresztą przy ich cenie benzyny, no to trzeba być szczerze mówiąc nienormalnym albo mieć ten...
Tak.
Ostatnio na grupie ktoś napisał ten, czy, czy jest jakiś tam B M K X trzy w dieslu, nie? A ten... A ta, ktoś odpisał, że tam w dieslu, no, w dieslu to można kupić co najwyżej Forda na, na, na bliźniakach z tyłu.
<laughs> A więc to jest prawda, jednak e, przygotowaliśmy tutaj listę najbardziej popularnych oczywiście
Znaczy no zdecydowanie też mniejszy wybór jak w Polsce. No przede wszystkim te najmniejsze silniki, nie, w ogóle silników, nie?
dieslów, tak? Masz na myśli diesli. No tak, bo nie ma silnika trzycylindrowego, nie ma...
Bo i trzysta szesnaście, trzysta osiemnaście odpada.
Tak. A więc y, najpopularniejszy silnik to jest dwadzieścia osiem i o oznaczeniu N dwadzieścia, którego się wszyscy boją, ponieważ ma złe opinie, y, rzęzi, chodzi mało kulturalnie i ma problem ze smarowaniem. Ale te problemy też można w pewnym stopniu rozwiązać, wymieniając mu napęd pompy oleju i przy okazji rozrząd i wtedy ten silnik jest ok. Więc nie ma się co tego bać, to nie jest tak, że trzeba się tego bać jak, nie wiem, tak jak wspomnianego Rumuna. Nie każdy Rumun to złodziej.
Ale każdy złodziej, nie każdy złodziej,
<laughs> Nie każdy, nie, sorry, nie każdy cygan to złodziej, a nie każdy złodziej to cygan. Czy jakoś tak.
nie, nie każdy złodziej to cygan, ale każdy cygan to złodziej.
No właśnie, to mniej więcej coś takiego. <laughs> Także y, dla takich osób, które się boją, są dwa silniki, a tak naprawdę trzy inne, czyli trzysta trzydzieści i, czyli nowej generacji B czterdzieści osiem,
Znaczy no po lifcie, który wyeliminował wszystkie bolączki, nie? Tak naprawdę.
bolączki, albo przynajmniej manowe, o których jeszcze nie wiemy.
No ale podejrzewam, że już by wyszły, no bo już jest te trzy cztery lata na rynku, nie?
No, już jeździ, nie? I N pięćdziesiąt pięć, czyli trzysta trzydzieści pięć i, to też jest trzylitrowy silnik, trzysta sześć koni na Stany trzysta dwa, super wersja, lub trzysta czterdzieści i, czyli B pięćdziesiąt osiem, no można powiedzieć, że najlepszy silnik pod kątem spalania, kultury pracy, dynamiki W ogóle najlepszy, tylko że wychodzi takie auto trzy razy drożej niż podstawowy dwadzieścia osiem i. dwadzieścia i nie polecamy, ponieważ w Stanach to jest praktycznie taka sama cena jak dwadzieścia osiem i, więc naszym zdaniem bez sensu jest sprowadzać, tak.
Tak, no dopłacacie pięćset dolarów, a... No i jeszcze jest, znaczy to jest temat, można inny odcinek, też sprowadzaliśmy Active Hybrid trzy, czyli w sumie najmocniejsza trójka, jaka może jest.
Active Hybrid, ale też ostatnio miałem, licytowaliśmy, niestety się nie udało, trzysta trzydzieści E. To jest bardzo fajna hybryda typu plug-in, czyli akcyzy nie ma na hybrydy plug-in.
Ale...
Mhm. I dwulitrowy silnik, ten nowy B czterdzieści osiem plus silnik elektryczny, prawie razem dwieście pięćdziesiąt koni. Bardzo fajne połączenie, ładujemy z gniazdka, do trzydziestu kilometrów jedziemy z gniazdka.
No tylko, że Active Hybrid miał ponad sto koni więcej, nie?
A Active Hybrid było trzylitrowym, a to jest taka typowa plug-in, bo Active Hybrid nie był plug-inem, nie? Tak, i miał trzysta trzydzieści pięć koni. No też fajny, czterysta pięćdziesiąt niuta, tak naprawdę tyle co trzysta czterdzieści. Pokażemy Wam na pierwszy ogień trzysta trzydzieści i aukcję. Zresztą to chyba była przegrana akurat. Pytacie na, zawsze, za ile można takie auto kupić, albo za ile można...
O, tutaj osiemnasty rok. Ty, patrz, Polska wygrywa.
No, dziwne, nie? Nie pamiętam, czy to była wygrana, czy przegrana. Zaraz zobaczymy, bo pokażemy Wam i wygrane, i przegrane, żeby nie było, że tylko zawsze wygrywamy. Żeby było widać, że czasami za taki sam samochód tu będzie chyba przegrane, tak, bo coś wysoka ta cena.
No nie, przegraliśmy, przegraliśmy z tego co kojarzę. No ale dwa tysiące osiemnasty rok, przebieg cztery tysiące kilometrów. Uderzona delikatnie z tyłu. Jaki tam budżet pewnie dziesięć tysięcy był.
No dziesięć więcej widać, około jedenaście. No za takie auto trzeba powyżej dziesięciu dać, nie?
Grubo, no jak jeszcze jest mały przebieg, tutaj akurat chyba bez X-Drive'a, nie?
Jeżeli, tak.
Ale... No X-Drive to jest plus pięć, między pięćset a tysiąc dolarów w zależności czy
I pytacie, czy warto? Moim zdaniem warto dopłacić do X-Drive'a, bo w Polsce, no teraz zima jest jaka jest, ale no może się to przydać, nie? Patrz, Kentucky, Kentucky, kurczę, wpierdzielał nuggetsa i pewnie ten <laughs> stripsa nie licytować. Kentucky Fried Chicken. No, tu pewnie odpuściliśmy gościu, jak widać, zjadł więcej tych stripsów i przegrane, tak? Wygrał gość z Kentucky za dziesięć pięćset. Była czysta sprzedaż.
jedenaście pięćset.
jedenaście pięćset, przepraszam. Ile by to wyszło? No już koło sześciu sześć dych prawie, nie?
No to o cenach ponad sześć dych, nie? O cenach jeszcze powiemy chyba w dalszej części odcinka, może przy wygranych egzemplarzach.
Ponad sześć dych. Tak. Teraz pokażemy Wam trzysta, może też trzysta trzydzieści od razu. trzysta trzydzieści i wygrane. O, tu się będziemy czymś jeszcze pochwalić. To nie, nie ten bordowy <laughs> Fusion następne. A miałem ochotę go zalicytować, bo tani. <laughs> O, o, kusiło.
Ale zobaczcie, dlatego tak w ogóle nie, w międzyczasie jak czekamy na aukcję trzysta trzydzieści, Fusion dwa tysiące czternasty rok, tylko to jest plugin albo
Za ile?
hybrid, albo plugin hybrid, już nie, nie wiem, tysiąc dziewięćset dolarów, no tylko że biedna wersja z małym,
tysiąc dziewięćset. No ale grosze, nie? Dobra, wskakuje. Wskakuje trójka. Czasami... No dobra.
szybko poszło z Autobida.
I lecimy dalej już ręcznie. sześć dziewięćset.
Bardzo ładna.
Bardzo ładny, niewiele uszkodzony.
Biała sztuka na komfortowych fotelach
Sportowych.
sportowych, dokładnie.
dziesięć tysięcy.
No i zobaczcie różnicę, nie? Tak naprawdę koszt naprawy porównywalny do tej trójki, też, też dokładnie ta sama konfiguracja, nie? osiemnaście silnikowa, też bez X-Drive'u.
Bardzo podobny, tak, tak.
No i zobaczcie, to wygrywamy za osiem dwieście, no jeszcze nie, osiem czterysta.
osiem. Tu, tu już będziemy blisko końca jesteśmy.
Chyba osiem czterysta czy osiem sześćset ona poszła.
Tak. I macie auto z dwa tysiące osiemnastego roku, bardzo ładną, białą.
Ale zobaczcie, jaka różnica w ogóle w porównaniu do tamtej, nie? Tamta była uszkodzona z tyłu, ta jest uszkodzona lekko w dach i ten trzy tysiące dolarów, to jest dwanaście trzynaście tysięcy złotych, nie?
trzy tysiące dolarów, nie? trzy tysiące dolarów yy, i
Więc czasami nie warto się przypalać na konkretny egzemplarz ani model.
więc nie ma, nie ma, nie ma kompletnie yy, sensu. No tutaj, a takie auto wyjdzie około pięćdziesiąt, czterdzieści dziewięć dziewięćset pod dom gdzieś to wyszło, około pięćdziesiąt tysięcy.
No tak, no.
Dobra, teraz Wam pokażemy jakąś przed liftingiem. Mianowicie mm, tu jest akurat jakaś przegrana, chyba, czy wygrana, zaraz zobaczymy. trzy dwa osiem i Sulew, to była wygrana za bardzo małą kwotę pieniędzy.
Tak, Sulew był w Kalifornii, spełniający tamte emission
Czyli Super Ultra Low Emission Vehicle. Z Libii nawet, widzisz?
model.
Nawet, nawet w Libii chcą być ten.
Nawet Kaddafi gdzieś tam ten.
<laughs> Chcą być, chcą, nie chcą się zatruwać. trzy dziewięćset. Poszła za cztery tysiące, pamiętam, on approval, czyli dobry deal, można powiedzieć, nie?
Tak, no cztery tysiące, pytacie o ceny, cztery tysiące dolarów. To akurat Kalifornia, więc pewnie troszkę więcej, ale cztery tysiące dolarów to jest plus minus trzydzieści tysięcy złotych pod dom.
trzydzieści jeden tysięcy, dokładnie. Dobra, dobra, to wytnie, nie? trzydzieści jeden tysięcy pod dom. Dobra, mamy to. Tutaj mamy przegraną białą, trzy dwa osiem, piętnasty rok, więc rok młodsza od tamtej. O, puszczę Wam od początku. Też ją mieliśmy licytować do granicy cztery, pewnie cztery z kawałkiem, już nie pamiętam, bo trochę tych aut...
No tak, no trzydzieści tysięcy złotych to jest taka no, uczciwa cena jak za piętnasty rok, nie?
No cztery, cztery chyba pięćset jeszcze się udało wbić, ale to no jak widzicie, kurczę, no bez, no, no, no może i biały, no, no mały przebieg, nie?
No ale jaki, prze-, ale jaki przebieg ona to miała, nie? dziewiętnaście, dwadzieścia tysięcy mil, nie?
Ale tukli się o nią tak no srogo, nie?
No, no bo przebieg Białoruś nawet.
pięć trzysta, no. Jeszcze pięć pięćset nasze. Nie pamiętam już jaka kwota tam miała być, ale na pewno taka <laughs> tak jak miała być, było licytowane.
No i Białoruś. No a przebieg mały. Czasami jest warto dopłacić, ale dwa tysiące dolarów, no nie mało, nie?
pięć osiemset. Zwłaszcza, że ona była poobijana, nie? Nie wiem, jak tam, nie pamiętam już, jakie to było wyposażenie.
Że to poobijane auto prawdopodobnie, tak, dość dobrze, dość dobrze, dość dużo do malowania elementów, nie? Tak, i jeszcze on approval, nie? Tutaj mamy jeszcze złotą dla przykładu, przegraną trzy dwa osiem i. Ale patrz, dużo się, no zobaczymy, jak tu się będą bić. O, już wyskoczyli. Też przebieg mały, bo trzydzieści sześć, ale też Libia się bije, nie? Czyli jak widać gdzieś tam w popularne auto już któryś raz, Nigeria, nie?
Popularne auto, tak?
W Afryce widać, że też, też polują na te trójki, nie? Tak, Marcin tam siedzi i się wygłupia tylko.
Też sześć tysięcy dolarów podobnie.
sześć tysięcy dolarów. I jako ciekawostkę Wam jeszcze pokażemy jeden samochód. Mianowicie, co się czasami dzieje na aukcjach, bo tak się wydaje, że można coś tak
No to na I A I bardzo trzeba uważać no, na licytację. My staramy się zawsze licytować na żywo, nie?
na żywo.
Dlatego, że prowadzący, niestety, no niestety, niestety I A I to nie jest tak jak Copart jest aukcją stricte wirtualną. I A A I.
O. I przechodzimy do licytacji.
I A A I to jest licytacja, no, która odbywa się na żywo, normalnie jest prowadzący. I on czasami widząc rezerwy na przykład potrafi, o zobaczcie jak cena idzie w górę, nie?
Tu. O, tak jak tutaj. siedem dwieście z pięciu tysięcy nagle wskoczyło. No to był autobid, ja też pilnowałem, żeby się udało to wygrać.
Tak, i tu jakbyś kliknął siedem dwieście pięćdziesiąt, no to żeby to siedem dwieście pięćdziesiąt skoczyło, nie?
Zostało, tak, tak. No i, trze- no i jak widać teraz cena, cena spada w dół
czternasty rok, no bez przesady, nie? No mało uszkodzona na ksenonie, ale i spada do pięciu tysięcy, nie? Last bid then error, nie error, tylko
i znowu idzie do góry.
pięćset.
pięć trzysta, pięć czterysta. Także no dzieją się też takie czasami cuda.
No bardzo trzeba uważać. My już mamy jakieś takie, nie, doświadczenie, że wiem, to widać tak naprawdę, bardzo często widać, no.
Tak, także jeżeli robimy...
No owszem, przegraliśmy czasem takie aukcje on-site, bo rzeczywiście ktoś był na aukcji, przypalił się, licytował.
I licytował, no. Ale no sześć tysięcy, popatrzcie, jaka to jest różnica. Tam było za cztery tysiące na approval, a tu jest tak naprawdę.
No i dalej on-site, nie? I to...
I ktoś dał sześć tysięcy dolarów za to. Czyli dwa tysiące różnicy, to jest dziesięć tysięcy złotych praktycznie w Polsce różnicy.
No. No znaczy, no nie wiadomo też do końca, czy to było ten, czy to było, czy to był błąd, bo czasami jak jest on-site, to gdzieś tam prowadzący nie usłyszy i, i takie rzeczy się dzieją, nie?
No.
Ale... Znaczy nie, mieliśmy mówić o cenach, nie?
Więc y, od, od czterech tysięcy dolarów, tak jak widzicie, w, do sześciu.
Model przedliftowy od czterech do sześciu, nie? Do pię-, cztery, czternasty, piętnasty rok.
Chociaż ostatnio kupiliśmy za trzy i pół w M-pakiecie samochód, też się zdarza.
Tak, no bardziej troszkę uszkodzony, ale piękny, nie? To był niebieski.
Tak, niebieski w M-pakiecie, więc da się kupić też tanio takie auta.
Także jeżeli się zastanawiacie nad ceną, na, na stronie, na naszej stronie na autodiscover kropka p l jest kalkulator.
A jeżeli po prostu chcecie na szybko wiedzieć, no to plus minus sześć tysięcy dolarów możecie przyjąć, że sześć tysięcy dolarów, wiadomo, to zależy od stanu, lokalizacji, to jest tam widełki plus minus dwa tysiące, nie?
Tak.
Ale sześć tysięcy dolarów to jest czterdzieści tysięcy złotych, plus minus.
Mhm.
I każde sto dolarów mniej lub więcej to jest czterysta pięćdziesiąt złotych po wszystkich podatkach.
Po podatkach, opłatach, tak.
Czyli na przykład sześć tysięcy minus cztery tysiące, dwa tysiące różnicy razy czterysta pięćdziesiąt, dziewięć tysięcy złotych.
Kalkulator. No, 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 mniej więcej tak.
cztery tysiące dolarów, trzydzieści jeden.
Prościej wejść na, na kalkulator na stronie, wpisać kwotę i lokalizację znaleźć, albo, albo iść algorytmem Grześka.
Nie tak, ale chcecie szybko, ale chcecie się szybko zastanowić, za ile ten sąsiad wylicytował samochód, albo...
Tak. I to wejdźcie mu, otwórzcie drzwi. Sąsiad, chciałem tylko zobaczyć, jakie masz dywaniki, zrobić zdjęcie numeru W I N i wysłać do nas.
Tak. A teraz można na potrzebie patrzeć, panie.
<laughs> Na podszybiu amerykańskie auta mają. No. A więc tak, jeżeli chcecie sprowadzić F trzydzieści albo F trzydzieści trzy, bo też Cabrio ostatnio kupiliśmy dwie sztuki, albo F trzydzieści cztery, czyli G T, albo F trzydzieści dwa, czyli Coupe,
Albo powoli zaczynają się pojawiać nowe modele.
albo nowe modele trójek.
Bo to już jest co prawda troszkę inny budżet.
Na pewno modele serii G, ale zobaczymy, może się okaza-, mogą się okazać ciekawym kąskiem za niedługo. Jeżeli będą już jakieś części, nie?
No, na razie nawet jeszcze o nich nikt nie pyta, nie? Bo jeszcze części nie ma i...
Nikt jeszcze nie pyta. No, ale niektóre modele też się opłaca w A S O. Na przykład M cztery ostatnio jak było do naprawy to szare szło, no to dużo części poszło z A S O, bo używana maska tak naprawdę kosztowała tyle, co, to, co prawie nowa z A S O, więc bez sensu jest kupować używkę, nie?
No. No się opłaca, bo części z B M W. No. Tak, jeżeli chcecie zobaczyć test M cztery, to może się wybierzemy do właściciela w kolejnych odcinkach.
W kolejnych odcinkach, tak.
Wtedy piszcie w komentarzach.
Zrobimy bączka, nie? Zrobimy bączka czy nie? No nie, nie mówmy mu głośno. Tymczasem do zobaczenia w następnych odcinkach. Śledźcie kanał, zapraszamy na grupę. Jeżeli macie pytania, dzwońcie na numery telefonów poniżej, piszcie na maila lub kontaktujcie się w jakikolwiek inny sposób. Możecie zaglądać do naszych biur w Rzeszowie lub w Krakowie, a właściwie w Krzeszowicach.
Tak.
Zapraszamy Was stacjonarnie na pyszną kawę i jakiś żarcik albo ciasteczko. <laughs> Do zobaczenia, cześć!
Albo że... <laughs> Cześć.